Cześć, widzę w kolejnym odcinku na tym kanale. W historii Ninjago naprawdę bardzo często przewijały się różnego rodzaju smoki. I nie chodzi tylko oczywiście o zestawy typu smoki, tak? Ale również o same wątki smocze. Także dzisiaj przytoczymy sobie wszystkie wątki, które dotychczas pojawiły się właśnie w LEGO Ninjago. Także cóż, no lećmy dosłownie, haha, bo wiecie, smoki. Także na początku przytoczymy sobie wszystkie sezony po prostu, w których pojawiły się smoki w formie minifigurek, a później pokażę Wam kilka przykładowych smoków, w sensie zestawów oczywiście z LEGO Ninjago. Moi drodzy, ta minifigurka jest dowodem na to, że smoki są w Ninjago praktycznie od zawsze, ponieważ mamy tutaj minifigurkę Kaja DX, oczywiście z roku 2011, czyli z odcinków pilotażowych. I mamy tutaj właśnie strój pilotażowy, na który nałożony został tego typu smok. Oczywiście są to po prostu stroje, w których to ninja latali na tych smokach. I mamy naprawdę pięknie wyrysowanego tutaj oczywiście Flame'a, czyli smoka od Kaja. Naprawdę świetnie to wygląda. Jak na tamte czasy to był naprawdę genialny nadruk. Z tyłu jeszcze widzimy oczywiście imię bohatera, czyli Kai, no i tą staromodną maskę. No i oczywiście w odcinkach pilotażowych pojawiały się smoki, tak? Mieliśmy oczywiście całą czwórkę ninja, którzy posiadali swoje smoki. Także jak pewnie zauważyliście, no właściwie już w pierwszym, nawet nie sezonie, tylko odcinkach pilotażowych, dostaliśmy smocze po prostu elementy. Natomiast przez resztę sezonów od pierwszego do czwartego smoczy wątek nie był aż tak widoczny po prostu w tych wszystkich zestawach. Oczywiście pojawiały się zestawy na przykład smok Zejna z czwartego sezonu, aczkolwiek nie jest to na tyle właśnie smoczy wątek, bym to mógł tutaj zaliczyć. Aczkolwiek minifigurka Wu z piątego sezonu już jest czymś innym, ponieważ Wu właśnie w tym sezonie dowiedzieliśmy się, że właściwie on posiada swojego smoka, o którym wcześniej nic nikomu nie mówił. No i tutaj również posiada właśnie strój, w którym dosiadał tego smoka, tak? I mamy tutaj naprawdę liczne detale właśnie w tego typu smoczej, powiedzmy, wersji. Z tyłu to wygląda jeszcze tak. No i zobaczmy sobie jeszcze pod brodą, bo tam też jakieś tutaj znaczki się pojawiły. No mamy naprawdę bardzo liczne detale i ten strój po prostu mi się podoba. No i tutaj zobaczcie, właśnie te smoki bardzo przykuły moją uwagę, dlatego też uznałem po prostu ten odcinek, w którym Wu miał swojego smoka, za taki, można powiedzieć, smoczy wątek w Ninjago. Natomiast ten mistrzu to już w ogóle jest smoczy. Oczywiście chodzi tutaj o sezon 9, który był naprawdę bardzo mocno smoczy, ponieważ pojawił się tam wątek oni i smoków, czy oczywiście walczących od zawsze ze sobą dwóch stron, dobra i zła. No i właśnie dlatego ninja musieli skompletować po prostu złotą zbroję. Potem się okazało, że właściwie <laughs> cała była w jednym miejscu, ale nieważne. W każdym bądź razie trzeba było znaleźć tą zbroję, by oczywiście ujarzmić po prostu pramatkę i wrócić do Ninjago. No i właśnie dlatego w zestawach pojawiały się tego typu elementy smoczej zbroi, które mogliśmy sobie skompletować, albo również na przykład zakupić smoczą jamę, w której była właśnie cała taka figurka. Ja akurat tą figurkę właśnie ze smoczej jamy posiadam. Mam tutaj naprawdę piękne zdobienia, bo zobaczcie, że tarcza nawet jest smocza, bo tutaj mamy znaczek oczywiście tego Dragon Jitsu, które w tym sezonie się pojawiło w zestawach. Mamy również miecz oczywiście zrobiony ze smoczego kła, czy coś takiego z tego co pamiętam. Oraz oczywiście naprawdę piękna zbroja oczywiście, Oraz naprawdę piękny element zbroi, który powrócił w 16 sezonie, co tylko pokazuje, że jest on naprawdę genialny. Z tyłu to wygląda tak. No i tutaj po prostu ten naramiennik zrobiony jakby z głowy smoka wygląda po prostu, no cudownie, tak? Inaczej się tego nie da nazwać. Najmniej smoczy jest tutaj hełm, ponieważ po prostu jest taki samurajski tutaj hełm, a pod spodem jeszcze tego typu nadruki też po prostu mało smocze, aczkolwiek tutaj no głównie chodzi o tą smoczą zbroję w przypadku tego akurat mistrza Wu. Ale smoczy w tym sezonie również byli ninja, niestety tylko i wyłącznie w zestawach, ponieważ mieliśmy tego typu Dragon Jitsu, który właśnie z tyłu widać tego typu bardzo ładny smoczy znak, a tutaj dla przykładu Jay właśnie z tego typu zestawu. Wow, co my tutaj mamy? Kai Legacy, dawno go tutaj nie było. Ale wracając do tematu, to ten strój bardzo mi się również kojarzy ze smokami, ponieważ zobaczcie, że tutaj właśnie mamy tego typu po prostu smoczy smok, który przewija się przez właściwie cały torsik i przez tutaj kawałek nóżek, aż do samego tyłu. No i właśnie stroje z Legacy, czy też po prostu z 10 sezonu, mają tego typu smocze zdobienia. No i naprawdę no w serialu to akurat się jakoś mega tutaj nie wyróżniało, ponieważ tutaj no nie uzasadniono nam tego, dlaczego mają na strojach tego typu smoki, aczkolwiek właśnie chciałem to również dodać jako taki wątek, ponieważ cała drużyna ninja właśnie w 10 sezonie miała tego typu smoczki na strojach. A smocze wykończenia pojawiają się również u minifigurki Legacy Złotego Lloyda i też u normalnej figurki Złotego Lloyda, którego akurat nie posiadam, a tutaj macie właśnie jego Legacy wersję, która wygląda tak. No i tutaj aż bucha ten właśnie smoczy, ta smocza moc, tak zobaczcie na ten torsik, który po prostu jest mega, mega smoczy. Także minifigurka również tego typu smoczy wątek, można by powiedzieć, posiada. Czy wy widzicie to, co ja? Właśnie, tego typu tarcza pojawiła się w sezonie 13 i również tego typu, można powiedzieć, smoczy wątek tutaj się pojawił, ponieważ drużyna rozdzieliła się na właśnie dwie pomniejsze drużyny, złotą oraz srebrną, no i właśnie Lloyd, Jay i Nia mieli tego typu srebrne zbroje, na których widnieje właśnie taka podobizna smoka. I nie jest to również uzasadnione fabularnie ani właśnie w serialu, aczkolwiek tego typu właśnie rzeczy mi się pojawiły, rzuciły mi się w oko, a właściwie mojemu koledze Michasio, więc tutaj dzięki za pomoc, ziomek. Ale wracając, to naprawdę bardzo ładnie tutaj wygląda ten strój, z tyłu jeszcze mamy tego typu oznaczenia, no i faktycznie wygląda to, jakby Lloyd miał ujarzmić jakiegoś smoka, właśnie ujeździć jakiegoś smoka. Tutaj akurat w tym sezonie się to nie udało, no ale i tak mieliśmy tego typu tarczę, chociaż w tym sezonie też pojawił się ten wielki smok, wiecie, ten od Czaszkoksiężnika, tak tutaj również tego typu smoczy wątek można by powiedzieć, że się pojawił. A tutaj mamy przeciwnika smoków, rzeczywiście oni. A weź, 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 wywalaj stąd, chłopie. Ale chyba każdy racjonalnie myślący fan Ninjago się ze mną zgodzi, że w sezonie 16 mieliśmy najwięcej tego typu smoczych nawiązań. No i właśnie głównie o tym jest ten odcinek. Przechodzimy do meritum, czy oczywiście do smoczych figurek ninja, które w tym sezonie się pojawiły i są one naprawdę przepiękne. Zacznijmy sobie może od Kaja. Tutaj wygląda on w ten oto sposób. Mamy taki bardzo diaboliczny, taki wyraźnie czerwony kolor, który z początku mi się nie podobał, aczkolwiek z czasem naprawdę mi się bardzo mocno spodobał i te figurki no po prostu są przepiękne. Jeszcze z tyłu zobaczcie sobie taki symbol, naprawdę wygląda to cudownie i właśnie tego typu złota zbroja tutaj się pojawia. Mamy też właśnie nowy element naramienników, nowy element hełmu, Tutaj te skrzydła naprawdę w ciekawy sposób zamocowane z tyłu na elementach technikowych i to naprawdę wygląda przepięknie. Dodatkowo tego typu właśnie przeźroczyste elementy na torsach i na nóżkach dodają jeszcze uroku tym minifigurkom. No i bardzo się cieszę z tego, że mam również tego smoczego Zane'a, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie w odcinku z przeglądem magazynu z Zane'em pojawił mi się uszkodzony tors. A właśnie kilka dni temu wrzuciłem na kanał shorta, w którym to Blue Ocean dosłało mi nowy torsik i to wygląda w ten oto sposób już właśnie w normalnej wersji, tak to wygląda jeszcze z tyłu. A tutaj taki mały fragment dla fanów Jurassic World oraz kart na przykład, ponieważ w paczce z Blue Ocean, w której dostałem nową minifigurkę Zane'a, dostałem również tego typu paczkę przeprosinową właśnie karty z Jurassic World. Wygląda ona w ten oto sposób. No i na kanale prawdopodobnie nie pojawił się żaden tego typu przegląd po prostu, ani opening tych kart. Tak tutaj, żeby właśnie zaspokoić wasze dusze jurajskich tutaj <laughs> poszukiwaczy kart, to otwórzmy sobie tego typu jedną saszetkę z serii drugiej. Prawdopodobnie nie będę ich zbierał, ponieważ po prostu no teraz już uznałem, że zakupy kart się nie opłacają dla mnie, ale z Ninjago na przykład mogę zbierać, aczkolwiek no z Jurassic World już po prostu nie będę, bo pierwszą serię zbierałem i nie zbierałem do końca po prostu, bo się poddałem. A tutaj mamy nową właśnie serię, w której do otrzymania mamy tego typu karty. Jeżeli chcecie zobaczyć właśnie, jakie tutaj są, to sobie zatrzymajcie ten odcinek i zobaczcie sobie po prostu tutaj te wszystkie karty, które możemy zdobyć. No i zobaczmy sobie, co właśnie zdobyliśmy, bo tak jak mówię, raczej nie będę nagrywał po prostu osobnego openingu tych kart, ponieważ wolę sobie nazbierać na jakieś klocki, niż po prostu kupować osobno saszetki, które i tak potem w magazynach się będą pojawiać. Mamy tutaj również bardzo fajną informację, czyli oczywiście zasady gry. Troszeczkę dziwnie wygląda tutaj ta Claire siedząca za Owenem, ale dobra. Mamy tego typu rozpiskę, to też się pojawia w praktycznie każdej saszetce. No i mamy też oczywiście wszystkie tutaj karty. Zaczniemy sobie chyba od tej strony, tak. Mamy pasażer z pazurem, no spoko. Następnie Kyla Watts i wiedziałbym, jaka to jest postać, gdybym oglądał ten nowy film, aczkolwiek mnie to troszkę nie interesuje, dlatego go nie oglądałem. Dziwnie wygląda ta karta DNA Indoraptor. Wygląda troszeczkę, jakby to była naklejka właśnie, taka mocno stara naklejka, ale i tak spoko. Czujna Echo oraz tutaj ostatnia karta to zły Terizinozaur. No dobra, także tego typu karty tutaj trafiłem. Jeszcze raz wielkie dzięki Blue Ocean za dosłanie mi nowej figurki Zane'a. No i lecimy sobie dalej z tym potężnym odcineczkiem. Jay też niczego sobie, zobaczcie te wszystkie pioruny, które właśnie rozwalają mu tutaj ten tors. To wygląda naprawdę świetnie. No i na samym końcu jeszcze Cole, którego właśnie zdobyłem jako pierwszego z tych minifigurek i również z biegiem czasu naprawdę bardzo mi się on podoba. Od samego początku po prostu jest to genialna dla mnie minifigurka. Także tego typu figurki naprawdę wyglądają świetnie, ale to oczywiście nie jedyne nawiązanie do smoków w 16 sezonie. Ponieważ w 16 sezonie nawet pojazdy są smocze i zobaczcie tutaj właśnie tego typu wykończenia. Smocze oczywiście z przodu, na przykład u tego pojazdu Zane'a mamy tego typu smoczy łebek, tam u pojazdu Jaya również i tutaj tego typu pojazd Cole'a również nasuwa skojarzenia właśnie ze złotym smokiem. Tak to mniej więcej wygląda. Ale tak jak wszyscy doskonale wiemy, w historii Ninjago również pojawiały się zestawy typu po prostu smoki, tak? Na przykład w sezonie pierwszym mieliśmy naprawdę pięknego smoka, czy oczywiście ultra smoka Lloyda.
który powrócił też w sezonie 16 po prostu w złotej formie. To są naprawdę dwa przepiękne zestawy, po prostu wyglądają majestatycznie i jeden, i drugi. Następnie mamy również na przykład smoka Zipiego, <laughs> Chyżego z 14 sezonu Lego Ninjago, też całkiem ciekawa bestyjka, oraz na przykład w sezonie 15 Nia zamieniła się w smoka i też tego typu zestaw po prostu dostaliśmy. Także jak pewnie zauważyliście, w tym odcinku było naprawdę dużo wątków po prostu smoczych w Ninjago. Przewijały się one właściwie od samego początku wraz z minifigurką po prostu Kaja w wersji DX oraz po prostu kolejnych pokoleń, które dostawały tego typu smocze wątki. Zobaczymy, czy w nowym Ninjago też dostaniemy smocze wątki. Jeżeli tak, to dostaniecie również drugą część tego odcinka, aczkolwiek wydaje mi się, że nie szybko, no bo wiadomo, że te sezony lecą po prostu dość długo. Także po prostu no na razie jest to pierwsza część tego typu odcinków. Zobaczymy, czy kiedyś będzie druga. Ale chciałem wam tylko przypomnieć właśnie i po prostu podsumować tego typu wątki w Ninjago. Także jeżeli lubicie tego typu odcinki, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka, tutaj nie pokażę, ale no łapeczka w górę, tutaj Zane może pokazać, oraz subskrypcja i oczywiście dzwoneczek, byście nie przegapili tego typu odcinków na moim kanale. No i też napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej tego typu odcinków z wątkami, na przykład, nie wiem, wątki Oni w Ninjago, to jest całkiem fajny pomysł, albo na przykład, nie wiem, wątki wężonów w Ninjago, coś w tym stylu. Po prostu wydaje mi się, że może to być pomysł na całkiem ciekawą serię, także oczywiście zostańcie ze mną, by tego typu odcinki oglądać. No i my widzimy się w kolejnych na moim kanale, także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!